Dzień dobry, nazywam się Justyna Nowak i jestem kierownikiem działu promocji Muzeum Okręgowego w Toruniu. Od kilkunastu dni większość czasu spędzamy z rodziną w domu i szukamy ciekawych pomysłów na spędzenie wolnego czasu. Muzeum ma dla Państwa ciekawą propozycję w postaci gry logicznej Memory Toruń. Gra składa się z 30 par obrazków ukazujących zbiory największej i najstarszej instytucji w mieście. Na obrazkach znalazły się m.in. Mikołaj Kopernik, egzotyczne pamiątki z podróży Tony'ego Halika i Elżbiety Dzikowskiej, słynne zabytki toruńskiej starówki, np. Kamienica pod Gwiazdą, Dom Mikołaja Kopernika, Ratusz Staromiejski, obrazy malarstwa autorstwa takich artystów jak Jacek Malczewski, Józef Chełmoński, które na co dzień zdobią wnętrza Ratusza Staromiejskiego. Gra jest doskonałą rozrywką dla całej rodziny, uczy koncentracji i cierpliwości, zaznajamia z toruńską kulturą i sztuką. Grę możecie Państwo nabyć w sklepie internetowym, do którego link znajduje się na stronie muzeumtoruń.pl w cenie 22 zł.